Free at Home. Instalacja automatyki domowej nigdy nie była tak prosta. Jako instalator możesz łatwo połączyć wszystkie instalacje. Rolety, oświetlenie, ogrzewanie, klimatyzację i domofon. Wymaga to zaledwie kilku elementów. Magistrali dwuprzewodowej, system access pointu, zasilania elektrycznego oraz niezbędnych aktorów i sensorów. System Access Point zapewnia dostęp do systemu Free at Home z poziomu komputera lub tabletu. Instalację przewodową można połączyć szeregowo, w gwiazdę lub zastosować układ rozgałęziony. Schemat połączeń nie wpływa na działanie systemu. Czujniki i siłowniki. Do jednego systemu można podłączyć nawet 64 aktory i sensory. Instalacja. Dostępne są dwie opcje podłączania systemu Free at Home. Pierwsza opcja jest oparta na centralnym układzie sterowania zainstalowanym w rozdzielni za pomocą urządzeń na szynę DIN. Wymaga ona zastosowania magistrali dwuprzewodowej w puszce podtynkowej, co zmniejsza koszty instalacji w przeliczeniu na kanał. Oprócz sterowania oświetleniem i innymi funkcjami, panel Free at Home Touch może również pełnić funkcję domofonu. Druga opcja instalacji obejmuje zdecentralizowany układ sterowania, w którym czujnik i siłownik są połączone w podtynkowym urządzeniu. Opcja ta nosi nazwę zespołu sensora-aktora. W tym przypadku sensor oraz aktor są już fabrycznie zaprogramowane. Linia o napięciu 230 V jest podłączona w standardowy sposób. W jednym budynku można również połączyć obie opcje. Free at Home. Sterowanie instalacjami domowymi tak proste, jak nigdy dotąd.